Cześć, z tej strony Bartolini, a to następny odcinek na moim kanale. Drugi z Deluxe Jump 4 z Euro 2020. A dziś pamiętacie, że w ostatnim odcinku była grupa A. Jeśli tam chyba wygrała Walia przed Turcją i Szwajcarią i Włosi byli ostatni, to wiem. A dzisiaj będzie grupa B, czyli Belgia, Dania, Rosja i Finlandia. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja liczę oczywiście, że Dania wygra bardzo z Christianem Eriksenem. No co, ale to kto zdobędzie 3 punkty, 2, a kto 1, a kto może bez punktu po pierwszej kolejce, o tym się już za chwilę. Więc zaczynajmy. No i jesteśmy. Jezu, ale gorąco, dobra. Także możemy rozpocząć. Jesteśmy przy kamera. Dobra. Tam z tyłu, o tutaj właśnie, to tam wiatrak mi wieje, także mam nadzieję, że wybaczycie, że jest tak gorąco, że się spociłem już, dobra. Zacznijmy skakanie dzisiaj. Jezu, ale gorąco, naprawdę. Spocić można. Dobra. Idziemy do pucharu drużynowego i co? Wybieramy drużyny, nie? I tak, oczywiście Belgia, Dania, Finlandia i Rosja. Tu. Skocznie. My skakaliśmy tutaj w Kopenhadze i w Petersburgu. Teraz, no tak, no myślę, że pojedziemy do Czajkowskiego. Jak Rosja to Rosja, lubię tą skocznię bardzo. Ona jest niemożliwa, ta skocznia, naprawdę. No więc zacznie Belgia, potem Finlandia, Dania i Rosja skończy. No, więc zaczynajmy od bramkarzy. No, warunki są dobre, warunki są dobre. 1,5, no, metr i 0,2 pod narty. Czy na Thibaut Courtois.
Thibaut Courtois, ho, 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 ho. Ale poszybował 141 metrów. To był skok niemożliwy. A teraz Lukas Hradecki, piłkarz Bayeru, bramkarz Bayeru. Oj, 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 oj. No to już nie będzie dobry skok. To już nie jest dobry skok, to jest w okolicach punktu konstrukcyjnego. Błąd po wyjściu z progu. No i strata do Belgów jest ogromna. No, Finlandia tu jest chyba outsiderem, a teraz Dania, Kasper Schmeichel. Leć Kasper, leć, leć, leć! Nie ustał tego. 151 metrów. Dramat. Dramat. I jeszcze raz. Dramat. Co za skok. No zobaczmy sobie ten skok. Zobaczmy sobie ten skok. Co to była za próba? Co to była za próba? Zobaczmy. Ależ on leciał. No i troszkę za szybko do lądowania. On na płaskim lądował za 150 metrem. Tu na płaskim, no są na drugim, ale to i tak dobra nota jest, naprawdę. Z upadkiem, ale możemy zaliczyć do jako skok ustany. Anton Szunin z Rosji teraz. Oj, to też będzie daleki skok. Telemarkiem chciał, no i chyba se przesadził. 141,5 to jest taka sama próba jak Thibaut Courtois, ale przesadził z tym lądowaniem, no i drugą grupę zaczynają obrońcy. Timothy Castagne. Spóźnił, no to nie będzie taki dobry skok jak Courtois. Ale i tak to jest dobry skok. No, jednak myślałem, że jest bliżej wyląduje, a jednak 2 metry dalej od swojego golkipera, kolegi. Paulus Arajuuri, no były piłkarz Lecha Poznań w powietrzu. Problemy, ale wylądował na spokojnie. 140,5. Jest dobry skok. No i Simon Kjær, kapitan reprezentacji Danii. Upadł Kasper Schmeichel, nie może teraz, nie może upaść i nie upadł to Simon Kjær, 151 metrów. Ale huknął teraz petardę Simon Kjær. O 1/10 prowadzą przed Belgią. Matko Boska, Jezusie. 1/10, no i Mario Fernandes.
Że Rosjanie jeszcze się włączą tu w walce o zwycięstwo. Chyba tak. Albo i nie, no, nie ustał. To najważniejsze jest trzeci, na Rosja. No, jest ciekawe, dwójka pierwsza prowadzi. Myślę, no 1/10 nie prowadzi, bo 1/10 Belgia traci. No jeden Hazard, kapitan. No i Belgia walczy. Belgia tu walczy chyba jeszcze dalej. No nie, pół metra, 150,5. Kurde, loty, kurde. To nie są skoki, to są loty, jak na skosie mamuciej. Finlandia, Team Sparv, kapitan z Finlandii. Oj, oj, oj. No, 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 walczy. Powalczył dobrze, wylądował 144,5, są na drugim. No i Christian Eriksen. Co zrobi Christian? A Duńczyk poleci daleko. Oj, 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 problem. Oj, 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 oj. Dramat. <laughs> Christian Eriksen. Czy on żyje? To jest najważniejsze zdrowie. Oddycha. Czyli jest dobrze. Ale no, lekarze idą po Eriksena. Idą po Christiana lekarze. Zostaje wezwany na noszach Duńczyk. Na noszach. Niedobrze. Jest bardzo źle. Jest katastrofa, bym powiedział w tym momencie. No, zobaczymy, co będzie ze zdrowiem Christiana Eriksena. Dostaniemy na pewno informację w trakcie, może już w przerwie tego konkursu. Ale fata, ale dramat. Co tam się stało w powietrzu? No i Dania spada za Finlandię. Mamy teraz przerwę. Już Aleksiej Miranczuk. Aleksiej Miranczuk. Miranczuk. Ustał, to jest najważniejsze. 167 na drugim są. No i wszystko do góry nogami teraz. Belgowie są w najlepszej sytuacji. Romelu Lukaku teraz. Nie, Belgia jest niemożliwa w tej pierwszej kolejce. Oni są niemożliwi! Co tu się stało, Romelu? Oj, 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 za szybko chyba chciał lądować. Już był pewien, że to usta.
Niedobrze. Joel Pohjanpalo, 155 metrów potrzebuje Finn. Czy to mu się uda? Nie, nie ma szans, nie ma takich szans nawet. Za 140 metrów wylądował, 1,5 metra. Ale strata jest ponad 25-punktowa. No i Kasper Dolberg, co zrobi? Zawodnik Nicei. Były piłkarz Ajaxu w powietrzu. Dobrze, wylądował. Są na trzecim miejscu wciąż. Ta niewielka tam do Finów. No i Artem Dziuba. Dziuba. Oj, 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 ale poszybował. Ale poszybował, są na drugim miejscu Rosjanie. No i tutaj będzie się działo w drugiej serii. A my teraz mamy informację ze zdrowiem Christiana Eriksena. Smutna, bardzo smutna informacja. Stan jest stabilny. Ale są problemy w trakcie, no operacja będzie miał Eriksen. Głowy. Wstrząśnięcie mózgu dostał. Dostajemy informację. No ja nie wiem, czy on wróci na drugą serię. Chyba w drugiej serii Christiana Eriksena nie zobaczymy. Ale to jeszcze dowiemy się. Jeszcze nie no, szpitala to nie ma szans, żeby... Chyba Dania dzisiaj będzie czwarta. Teraz Thibaut Courtois, no to nie będzie taki skok jak w pierwszej, chociaż nie, no upadł. Upadł, no to jest samo, ale no mamy dzisiaj dużo upadków, ale teraz skocznia jest niesamowita. Hradecki, Finn, co zrobi? Oj, Hradecki, Hradecki, czy on to ustał to? Lukas Hradecki 152 i są przed Belgią, mamy nie sensację. Dania, Kasper, no Dania już raczej o nic nie walczy, no. Może tymi dużymi skokami, bez upadków. Jeszcze dalej. No nie ustał tego. No ale to już Dania już odpadła. To już wiemy z walki. Dania się będzie czwarta. Anton Szunin, Rosja druga. Rosja jest druga. Też daleko, na dwie nogi, ale Szunin i Rosja liderem. Rosja, Finlandia, Belgia, Dania. Co za zwrot akcji mamy. No i Belgia, Timothy Castagne odrobić musi. Musi to Belg odrobić. No ale czy to on to usta? Ustał. Na całe szczęście ustał 152,5. Belgowie jeszcze walczą chociaż o drugie miejsce, chociaż o 2 punkty. Paulus Arajuuri.
Nie. Chociaż, no jest. Jest te 145. 4 jednak. No, Finlandia nam tutaj robi dużą sensację. Simon Kjær. Kjær ussał to Duńczyk. No, Dania walczy, co prawda. Ale no, Eriksena, nie wiem, czy ktoś zastąpi Eriksena, wątpię. O, mają chociaż jednego rezerwowego, a on jest rozgrzany! Co to się stało z Mario Fernandesem teraz? Co to się stało z Fernandesem? Nie wiem, nie wiem. Trzecia seria. Eden Hazard, ale mamy emocje. W sumie to nie powinniśmy mieć, bo Eriksen i Fernandes, co tam się stało? Oj, a Hazard psuje. No tak, tragicznie nie popsuł. Tragicznie nie popsuł. No i Team Sparv. Finowie sensacyjnie na prowadzeniu. Oj, oj, ale Sparv. To nie będzie, nie, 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 nie ma opcji nawet takiej. Nie ma opcji, błąd po wyjściu z progu. No to będzie loteria na tych mistrzostwach, coś mi się wydaje. A, Eriksen nie powinien skakać, przepraszam. Eriksen nie powinien skakać. No, 66, no. Eriksen nie powinien skakać oczywiście. Aleksiej Miranczuk, Rosja na czwartym miejscu. O, petardę teraz dał Miranczuk. Co na trzecie, no jest Belgia, Finlandia, Rosja i Dania. No Dania, tak jak już mówiłem, o nic nie walczy. Finlandia o nic tutaj nie... Dania o nic nie walczy. No Zolberg może sobie polecieć daleko. Może upaść. No, poleci daleko. No poleciał, upadł. No są na drugim, ale to już nie ma wielkiego znaczenia. Wiemy to, że Dania zakończy bez punktów będzie w pierwszej kolejce. No i zobaczmy, Artem Dziuba. Jest. Mano z punktem dzisiaj Rosjanie. Co najmniej z punktem dzisiaj zakończą ten konkurs. Tą pierwszą kolejkę. No i Joan Polian Palo. Palo i problemy. Chyba nie doleci. Nie doleciał. Finowie na drugim. No a Belgia. Proszę Państwa, nie będzie jednak sensacji. Ładnie Belgia, fawory do zwycięstwa w tych mistrzostwach. Pierwsze miejsce w grupie. Lukaku to potwierdza. Koniec pierwszej kolejki w grupie B. Belgia, Rosja, Finlandia i Dania. Belgia o 42 zmiotła rywali. Mieliśmy aż raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 upadków. No ale no, specyficzna skocznia.
Skoro więc, że ten odcinek wam się podobał. Jak tak, to łapka w górę, tamten łapkę w górę, tamten czerwony przycisk ma się stać szary, ma być szary. No macie go zaznaczyć, po prostu. Co? Dzisiaj prawdopodobnie odcinek pojawi się też z kariery Napoli. Dlatego jeszcze nie wiem, wczoraj nie było niestety. Więc wybaczycie, no i co? Do kolejnego odcinka z grupy C. Na razie, piona.